Ale idziemy na Sticky Waterfall. Takie sticky, bo spłyną tam si.
Po niespełna kilku godzinach spędzonych w Chiang Rai, ostatnim autobusem jedziemy w kierunku pobliskiego Chiang Mai. Tam następnego dnia czeka na nas wyprawa na Sticky Waterfalls, czyli wodospady, które dosłownie kleją się do nóg, pozwalając się po nich wspinać. Wszystkich praktycznych informacji o tym, jak dojechać do tego miejsca, a także rozszerzoną wersję naszej relacji znajdziecie na blogu. Z tej strony Jaszczur Podróżnik. Zabieramy Was dzisiaj na Sticky Waterfalls. Na miejscu czeka na nas darmowy parking i darmowe wejście. Od razu można zauważyć, że to miejsce jest pielęgnowane, a Tajowie przyjeżdżają tutaj całymi rodzinami spędzać popołudnia. Spotkamy też bardzo mało turystów, co zawsze jest na rękę. Wodospad jest unikalny. Skały, po których spływa woda, są jasnego, beżowego koloru i praktycznie nie ma na nich żadnych zielonych porostów. Dodatkowo wyglądają jak bąbelki. Dlaczego? Odpowiedzi szukajcie na blogu. Można powiedzieć, że do wyboru jest kilka tras o różnym poziomie trudności. No oczywiście zaczynamy od najcięższego. Niemal cała powierzchnia pod naszymi stopami jest chropowata, niczym stwardniała gąbka. Im dalej idziemy, tym robi się coraz bardziej stromo i miejscami można się poślizgnąć. Pojawiają się również pomocnicze liny. Na końcowym odcinku trasy jest już naprawdę ślisko i wejście bez lin jest strasznie ciężkie, ale nie niemożliwe. Należy jednak zachować ostrożność, aby reszty dni nie spędzić w szpitalu. Przechodzimy główne szlaki i postanawiamy odkryć, co kryje się jeszcze niżej. Widzimy, że w oddali pojawiają się barierki. Ahoj przygodo, Jaszczur Eksplorator. Dosyć stroma ścieżka prowadzi w dół wodospadu, jednak chropowaty wapień pod nogami zapewnia świetną przyczepność. Gdy kończą się barierki, zaczyna się kolejny bardzo stromy wodospad. Mimo tabliczki o niebezpieczeństwie, jako jedyni postanawiamy ostrożnie wdrapać się na tyle, na ile czuliśmy się pewnie. Okazało się, że pod nogami także znajdował się chropowaty wapień i to jeszcze bardziej przyczepny. Tutaj można dosłownie oprzeć się o kamienie i pozwolić wodospadowi na chłodzenie nas strumieniem wody.
Ale tu motyl lata.
No.
Bez kitu. Jaszczurka.
O!
Tu.
Ja kurwa, wróci. O, zielona. Chyba ta druga była dangerous.
O, to chyba to była ta Dangerous Way.
To już się kameruje.
Chodzimy.
Tu, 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 tu.
Czekaj.
I tak cię nie widać. I tak cię nie widać. <laughs> Jep, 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 jep.
Idzie i on. Mawerian po... Oh, Sticky Waterfall! A. O, wymyję te włosy.
Woda napierdala.
Zgadnij, kotku, gdzie jestem?
Nie powiedzieć.
<laughs> Nie widać mnie, ale mnie słychać! Bawer jest tam, a ja jestem tu.
Dwa, jeden, wow! Wow!
O, o,
O!
Niżej znajdował się już tylko bardzo mały wodospad, raczej nie do wspinania. Kończył on wszystkie powyższe wodospady, a woda wpływała do płynącej tutaj małej rzeczki. Po jej drugiej stronie, w gąszczu, dostrzec można było tajemniczą ścieżkę i znak chwilowego zakazu wejścia. Bardzo kusiło nas, żeby tam wejść, no ale trudno. Jeśli ktoś z Was wie, dokąd prowadzi tamta droga, dajcie nam znać w komentarzu. Na samej górze, tuż przy parkingu, pominęliśmy jeszcze jeden szlak. Oczywiście musieliśmy zobaczyć, dokąd on prowadzi. Okazuje się, że to droga do oczka z krystalicznie czystą wodą, która wypływa z wnętrza ziemi, zasilając wodospady. To miejsce nazywane jest fontanną Chet Si. Obok znajduje się także tabliczka z rozpisaną historią tego miejsca, chociaż można ją traktować bardziej jako legendę. Niestety czas wracać do domu i porządnie się wyspać, bo w kolejnym dniu planujemy zaliczyć pętlę motocyklową Samoeng Loop. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pamiętajcie o subie i łapce w górę. Ahoj przygodo!